Mercedes CLS W219, xenon skrętny, bixenon skrętny. Został poddany właściwie całkowitej regeneracji, tak żeby lampa świeciła jak nowa, czyli mamy zregenerowaną soczewkę i klosz. I to już by starczyło, żeby lampa świeciła jak nowa, ale tutaj poszliśmy krok dalej, a nawet dwa, bo całe wnętrze jest zrobione w czarnym macie. I to na aucie, uwierzcie mi, wygląda obłędnie. Całe auto nabiera bardziej agresywnego wyglądu. No i mamy to, czego tutaj nie było pierwotnie, czyli zamontowaną listwę LED do jazdy dziennej. Listwa też jest funkcją kierunkowskazu, czyli po odpaleniu auta zapala nam się białe światło. Po włączeniu kierunkowskazu to białe światło gaśnie, a zaczyna mrugać na pomarańczowo. Ale jest też coś, czego nigdy nie stosowałem. Klient chciał, żeby w dowolnym momencie mógł sobie tą listwę rozłączyć. Więc wymyśliłem coś takiego, żeby nie musiał tego rozłączać. Żeby nie musiał odpinać żadnych kabli. W lampie jest zamontowany pstryczek, włączniczek. W fajnym miejscu, w takim miejscu, gdzie podnosi maskę i wsuwa tylko palec, aby to zrobić. Patrzcie. Chcemy, żeby było, włączamy. Chcemy, żeby zgasło, rozłączamy jednym guziczkiem.